Podczas wakacji w krajach południowych z pewnością widziałeś ludzi palących fajkę wodną. Ten rytuał kojarzony z relaksem i egzotyką zyskuje coraz większą popularność także w Polsce, zwłaszcza wśród młodzieży. Ale czy wiesz, co tak naprawdę kryje się za tą tradycją? W tym filmie opowiem o historii fajki wodnej, rodzajach używanego tytoniu oraz jej wpływie na zdrowie. Zostań ze mną, bo może zaskoczę Cię kilkoma faktami. Czym jest shisha? Shisha, czyli fajka wodna, to urządzenie służące do inhalowania dymu lub pary, który wcześniej przechodzi przez wodę. Na dnie znajduje się szklany pojemnik, do którego sięga rurka korpusu. W górnej części umieszcza się czarkę zwaną cybuchem z tytonią lub melasą beztytoniową, przykrytą folią aluminiową lub metalowym sitkiem, na który kładzie się z kolei rozżarzony węgiel. Podczas zaciągania się przez wąż wytwarzane jest podciśnienie, które zasysa gorące powietrze przez węgiel. Powietrze to przechodzi przez tytoń, tworząc aerozol. Dym wpada do wody, gdzie jest chłodzony, a następnie wdychany przez użytkownika. Proces powtarza się przy każdym wdechu. W przeciwieństwie do papierosów, temperatura w sziszy jest zbyt niska, aby doszło do spalania. Dlatego też większość substancji w dymie fajki wodnej pochodzi z podgrzewania, co zmienia jego skład chemiczny. W niektórych fajkach wodnych znajduje się zawór odpowietrzający, który umożliwia wydmuchiwanie nadmiaru dymu z dzbana. Historia fajki wodnej. Fajka wodna pochodzi od hinduskiego słowa hukka, które ma korzenie arabskie i oznacza butelkę. Została ona wynaleziona przez Abul Fadl Gilaniego, perskiego lekarza cesarza Akbara na terenach dzisiejszych Indii w czasach dynastii Mongołów. Jej powstanie datuje się na koniec szesnastego wieku, kiedy to tytoń sprowadzany przez portugalskich kupców do Indii zyskał popularność na dworze cesarskim. Gilani, zaniepokojony zdrowotnymi skutkami bezpośredniego palenia tytoniu, opracował urządzenie filtrujące dym przez wodę, co miało ograniczyć jego szkodliwość. Tak powstała pierwsza wersja fajki wodnej, która szybko zyskała popularność wśród arystokracji. Shisha rozprzestrzeniła się z subkontynentu indyjskiego najpierw do Persji, gdzie mechanizm został zmodyfikowany do obecnej formy, a następnie do Imperium Osmańskiego. W Imperium Osmańskim shisha stała się symbolem statusu społecznego, szczególnie wśród elit intelektualnych i politycznych. Rozbudowane ceremonie palenia fajki wodnej oraz ozdobne modele zyskały popularność w kawiarniach Stambułu, które w siedemnastym i osiemnastym wieku pełniły ważną rolę społeczną i kulturową.
Alternatywnie, niektórzy badacze uważają, że fajka wodna mogła powstać w okresie dynastii Salafidów w Persji, skąd później trafiła do Indii. Chociaż początkowo tytoń i jego zażywanie były postrzegane jako tabu, z czasem używanie fajki wodnej stało się coraz bardziej popularne wśród szlachty i zaczęło być społecznie akceptowane. W ciągu kolejnych stuleci shisha zadomowiła się na stałe w kulturach Bliskiego Wschodu, Azji Południowej oraz Afryki Północnej. W dwudziestym wieku wraz z falą migracji oraz rozwojem turystyki fajka wodna dotarła również do Europy i Ameryki Północnej. Obecnie palenie tytoniu w fajkach wodnych jest coraz częściej zastępowane waporyzacją tytoniu smakowego, tak zwanej melasy, która zamiast spalania wykorzystuje podgrzewanie do produkcji aerozolu. Współczesne shisha bary, popularne zwłaszcza w miastach, oferują szeroki wybór smaków i nowoczesnych modeli fajek wodnych. W wielu regionach wiejskich Azji Południowej, zwłaszcza w Indiach, Pakistanie i Bangladeszu, nadal używa się tradycyjnych fajek wodnych, w których pali się tumbaku. Czysty, gruby tytoń bez dodatku aromatów, spalany bezpośrednio przy pomocy węgla drzewnego. Rodzaje melasy. W sziszy stosuje się różne rodzaje melasy i zamienników, które znacząco wpływają na smak, intensywność dymu oraz ryzyko zdrowotne. Najbardziej popularna jest tradycyjna melasa tytoniowa, składająca się z tytoniu, melasy, gliceryny i aromatów. Alternatywą dla melasy tytoniowej są mieszanki beztytoniowe, tak zwane melasy herbal. W ich składzie nie znajdziemy tytoniu ani nikotyny. Bazują one na ziołach, liściach herbaty lub miazdze owocowej. Coraz większą popularność zdobywają również tak zwane steam stones, czyli kamienie do sziszy, znane także pod nazwą handlową shiazo. To porowate minerały nasączone aromatyzowaną gliceryną, która zamiast dymu wytwarza parę wodną. Podobne działanie mają pasty i żele do sziszy. Beznikotynowe zamienniki, które także produkują dużą ilość pary wodnej i dostępne są w wielu intensywnych smakach. Popularność sziszy w Polsce. Shisha w Polsce zyskuje coraz większą popularność, zwłaszcza wśród młodych dorosłych. W większych miastach, takich jak Warszawa, Kraków czy Poznań, powstają liczne shisha bary, które stają się popularnym miejscem spotkań towarzyskich. Palenie fajki wodnej pojawia się także coraz częściej na domówkach i imprezach prywatnych, a dostępność sprzętu i tytoniu smakowego sprawia, że staje się to łatwo dostępną formą rozrywki. Choć w Polsce brak historycznej tradycji palenia sziszy jak na Bliskim Wschodzie, zainteresowanie tą formą spędzania czasu stale rośnie. Dla wielu młodych osób jest to atrakcyjna alternatywa dla papierosów, postrzegana jako bardziej towarzyska i kulturalna.
Szkodliwość. Dym fajki wodnej zawiera wiele toksycznych substancji chemicznych, w tym rakotwórcze nitrozoaminy, wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, aldehydy, metale ciężkie oraz tlenek węgla. Podczas przeciętnej sesji palenia fajki wodnej użytkownik wdycha od stu do dwustu razy więcej dymu niż podczas palenia pojedynczego papierosa, co prowadzi do zwiększonego narażenia na toksyny i wzrostu ryzyka wystąpienia chorób nowotworowych, chorób układu sercowo-naczyniowego, przewlekłych schorzeń płuc oraz problemów z układem oddechowym. Palenie sziszy powoduje również znaczący wzrost poziomu tlenku węgla we krwi, nawet do ośmiokrotnego przekroczenia normy, prowadząc do powstania karboksyhemoglobiny, która utrudnia transport tlenu do tkanek. W efekcie mogą pojawić się objawy zatrucia C O dwa, takie jak bóle głowy, nudności czy też omdlenia. Podczas jednej sesji palenia fajki wodnej do organizmu może trafić o wiele więcej nikotyny niż podczas palenia jednego papierosa, co znacznie zwiększa ryzyko uzależnienia. U osób regularnie korzystających z fajki wodnej poziom wchłaniania nikotyny może odpowiadać paleniu około dziesięciu papierosów. Ponadto dzielenie się ustnikami niesie ryzyko przenoszenia chorób zakaźnych, takich jak gruźlica, zapalenie wątroby, opryszczka czy infekcje Helicobacter pylori. Najdroższa fajka wodna na świecie. Najdroższa fajka wodna świata stworzona została przez Arentum Switzerland. Waży dwanaście kilogramów, a została wykonana ręcznie z osiemnasto- i dwudziestoczterokaratowego złota, srebra oraz platyny. Jej dekoracje stanowią cztery platynowe skarabeusze ozdobione rubinami i diamentami, a ustniki wykonano z rodu i srebra. Wąż fajki pokryto wysokogatunkowym weneckim aksamitem, co podkreśla jej ekskluzywny charakter. Choć początkowo wyceniana na milion dolarów, na aukcji osiągnęła cenę blisko dwudziestu czterech milionów. To już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego materiału. Zachęcam wszystkich do pozostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.